Witam Was wszystkich serdecznie. E, oglądajcie nasz kanał. Znowu jestem z Jankiem. Pokazujemy drugi odcinek naszych przygód e, żołądkowych, które mamy.
Tak.
E, mogę powiedzieć z całą pewnością, pochwalić się, że uratowałem Janka, skierując go do naszego znajomego lekarza. Ludzie mnie pytają, to jest mój lekarz Majewski, który mnie uczył w szkole na medycynie. Jestem po fizjoterapii, po radiologii, po nieskończonej rehabilitacji, także całe moje wykształcenie jest medyczne, bo ludzie pytają, czy znam się na medycynie. Pracowałem przez siedem lat na patomorfologii w Zabrzu, w katedrze zabrzańskiej, w, w panem profesorem Szczurkiem. Robiłem zdjęcia z seks, tak, takie nawiązanie do tego, skąd moje zacięcie to medyczne akurat. Także teraz chcę powiedzieć, że po, dzięki moim nawowom, przekonaniu go, bo miał różne fobie, mówiliśmy na pierwszym odcinku, skąd się te fobie wzięły. Wielu ludzi ma fobię, teraz jest nagonka na lekarzy, że, że przepisują tylko antybiotyk, że dwa rodzaje antybiotyków, czy, czy jak masz bakteropyroli. Tutaj był kolega nasz i powiedz, jakie twoje wrażenia, ile ten lekarz poświęcił ci czasu. Są lekarze, gdzie przyjmują, powiem króciutko, są lekarze, którzy przyjmują, przyjmie cię dwie trzy minuty, kolejny następny wchodzi, otwiera książkę, za, zakłada antybiotyk, nie zapyta nawet, jak ty żyłeś, co ty jadłeś i co jest przyczyną, jaki masz stres, jakie masz nerwy, czy jesteś cholerykiem, czy jesteś wybuchowy, żeby poznać twoją strukturę do tej pory, jak ty jadłeś. Zapisują ci tabletki, kolejny antybiotyk i następny pacjent, bo liczy się ilość. Tutaj przyjął cię lekarz i Janku, powiedz sam, jak ty to odczuwałeś.
Pierwszą rzecz, to najlepsze, że, że poświęcił mi właściwie cztery godziny.
Tak.
To jest bardzo dużo, cztery godziny na, jakby na jednego pacjenta.
Tak, z żoną byliście razem.
Z żoną byliśmy tak i, i poświęcił cztery godziny swojego czasu, gdzie e, zrobił całą, cały wywiad o tym, co jem, jak, czy jestem nerwowy, czy jak, po prostu zrobił strukturę mojego życia, wziął i wypytał mnie o wszystko.
Struktura twojego życia wziął.
Potem e, zrobił mi po kolei każde badanie, powiedział, co e, mam jeść i jest, jest to nawet na filmiku, nagraliśmy, bo zgodził się pan doktor, żeby to wziąć i udostępnić.
Jest to na filmiku nagrane. Zgodził się tak, żeby to udostępnić.
I właściwie e, czułem się u lekarza, jakbym e, to był mój e, właśnie jakby przyjaciel, a nie jakby facet, który mi chce tylko sprzedać torbę leków i żebym spadał.
Tak, tak. I tak. I zapomnieć, żeby kolejny już następny wchodził.
<laughs> Żeby kolejny wchodził. I, i, a poza tym e, powiedział, że za dwa tygodnie do mnie zadzwoni, sprawdzi, jak się czuję, czy, da, czy leki są odpowiednie, czy nie trzeba coś zmienić.
No i jak wyszło badanie? Pochwalam się. Czy mam, mogę śmiało powiedzieć, że uratowałem ci życie?
Można, dlatego że badanie wyszło, powiem szczerze, że lekarz powiedział, jeszcze, jeszcze trochę jakbym poczekał, to yy, wylądowałbym u doktora, ale innego trochę, Glinki.
Tak, tak.
<laughs>
No dokładnie tak się dzieje. Także my to pokazujemy tutaj na naszym, na moim kanale, oglądajcie to, co ciągle mówię. Nie musisz mi dawać palucha, nie musisz dawać serducha, bylebyś mnie czasami posłuchał. I to jest bardzo ważne, co chcę tutaj przekazać. My jesteśmy, nie jesteśmy przeciwnikami, yy, tutaj jak mówię ja teraz, to będzie kolejny odcinek, kiedy i dlaczego surowe zabija. Yy, surowe zabija w tym przypadku, jak mieliśmy teraz. Yy, kolega też popełnia wiele błędów, my pokazujemy to. Ja od samego początku, od trzynastego roku życia jestem wegetarianem.
Yy, mamy obydwoje maszyny, ja mam dwie sokowirówki od i sokowirówkę, wyciskamy olej, zdrowo żyjemy.
Ja też mam i
Dlaczegoście przeszli na wegetarianizm i na soki? Powiedz dlaczego.
na soki, dlatego że nie, ja po prostu w rodzinie mieliśmy e, przypadki, no zresztą najbliższa moja osoba e, zmarła na raka i postanowiłem, że zmienię sposób żywienia.
Bo rodzina?
Przeszłem na wegetarianizm, z czasem przeszłem na witarianizm i e, przez półtora roku byłem e, jako witarianin, piłem e, bardzo dużo soków, e, samo surowe jadłem.
Tak.
No niestety wydarzyło się tak, że e, mój żołądek e, no, e, jakby nie akceptował tego, tej, tego surowego i spowodowało to właśnie to, to ten,
Nie akceptuję tej surowizny. Tak. No ten stan, który masz, ale powiem wam ciekawostkę, ludzie. Janek go widzę, jak obserwuję. Janek ma cały czas próbnik do jedzenia. Wyrzucił cztery awokado, bo miały przesadzone azotany.
tak, no,
Chodzi w sklepie, nie kupi żadnej jego trucizny. Nie je żadnego mięsa, nie pali papierosu, nie pije alkoholu. I ja mówię, no Janek, no wszystko fajnie robisz, a cały czas ciska się za brzuch, bolało go.
tak.
Ja również na święta nie mogliśmy jeść. Ogromny ból, nikt nie zdaje sobie sprawy. Kto nie miał wrzodów żołądka, nie wie jak boli. Całą noc nie śpisz, całą noc na siedząco, bo zalewa cię, bo jest gaga, bo reflux i cofa się ta treść. Także ta błona śluzowa jest u mnie w stanie bardzo ciężkim. Tutaj chcę pokazać całe moje wyniki, tutaj pokazałem. Dziękuję za współpracę z panią doktor Sobutową. Dzwoniła do mnie, że mam bardzo niski cholesterol. Wiem, że niski, na Filipinach miałem na głodówce sto dwadzieścia, a teraz mam sto czterdzieści. Ty ile masz?
Yy, cholesterol sto dwadzieścia.
No, dwadzieścia. Też bardzo niskie cholesterole mamy. Jest to źle. My wiemy o tym. Powinien być dwieście dwadzieścia. Nie ma się czym komórka odbudowywać. Straciłem trochę wzrok. Ale jest to okres przejściowy. Wymieniamy ten olej tak w samochodzie, wypuścisz olej. Jak go nie ma, to jest stan zero. Po to go nalejemy, będę uzupełniał. Tu mam wszystkie wyniki. Mam e, odpowiedni poziom, jestem wegetarianem, nie ściemniam, wieczorem nie jem kiełbasy. Mam odpowiednio e, poziom, Agata mi gotuje warzywne zupy. <clears throat> Rozmawiałem z kolegą teraz, ja jem tylko rano, piję cały czas soki, piję własne soki, seler, wyciskamy go na dwóch sokowirówkach, mam i stojącą i na, na boku e, wyciskaną, kupione od Zibiego. Mam maszyny do oleju, ty również.
Tak, kupiłem od Zibiego maszynę do oleju, jest super.
Tak, cały czas stosujemy, stosujemy te maszyny. Także pokazujemy teraz, nie możemy tego przemilczeć i mówić ok, lajkować, że jesteśmy zdrowi. Pokazujemy, może akurat komuś ta droga pomoże do takiej przypadłości, jak my mamy. Ja mam teraz bardzo silny stan żołądka, ale powiem, dlaczego tak jest, bo popełniamy wiele błędów. Uczymy się na tych błędach, on też popełni błędy. Ja powiem teraz o jutro moich błędach, ty powiesz jutro. Pokażemy cały film, jest nagrany, jak miał gastroskopię, jak to przebiega spokojnie, jak ten lekarz poświęcił mu czas i, i dobiera leki, mówi o jedzeniu, co ma jeść. W tym okresie tego stanu zapalnego, tych wrzodów, tych nadżerek nie jemy surowiznego. Nawet najmniejsze jedno jabłko surowe nie można jeść. Robi się go pieczone, robi się gotowane. Jem cały czas po południu gotowane zupy. Od tym cały czas to ukrywam. Jem pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak jak u Hunzów się nauczyłem.
Tu są moje wyniki. Pokazałem oryginalne wyniki, nieoszukane. Także jem teraz przez trzydzieści pięć dni zupy tylko warzywne, a więc stąd te wyniki. E, homocysteina jest czternaście, ty masz jeszcze większą.
osiemnaście.
osiemnaście homocysteinę, gdzie nie je mięsa, gdzie powinien mieć wzorowe wyniki. Ale wegetarianie tak mają, zawsze jest problem z tą homocysteiną. Przy niskim kwasowości w żołądku nie wchłania się witamina B sześć, tak jak powiedziałem, nie asymiluje się B dwanaście, raz to jeszcze powiem, i kwas foliowy. I momentalnie <laughs> histamina idzie, e, ta, homocysteinę w górę.
Homocysteina.
Ja w lipcu badania robiłem, na przeziomie miałem osiem dziewięć, mogę pokazać te wyniki, również je tu mam z sierpnia. Homo, e, cholesterol miałem na, muszę uspokoić panią doktor Sobutową, bo cholesterol miałem na poziomie dwieście dwadzieścia, teraz spadł, bo jestem po głodówce, a więc jest to normalne, że tak się dzieje. Moje całe życie Janka jest y, bardziej podobne do y, to, co opowiada Mariusz. Tam ktoś mnie zapytał, co Mariusz na to powie. Ja my nie, naszą ideą nie jest negowania Mariusza, nie jest negowania picia soków i życia na surowo.
On... Nie, bo on robi bardzo fajną rzecz, dlatego że uczy Polaków, jak e, się odżywiać, a nie jeść tych śmieci z supermarketu.
Tak, tak, dokładnie. Tak, dokładnie, robi dokładnie to samo, co ja mówię. Ja tylko jest ta różnica, że ja więcej jem gotowanego, bo mój żołądek, moja, mój struktura, mój charakter, choleryka to jest akurat łabędź, spokojniejszy. Ja jestem człowiek dynamiczny, buntowniczy, pracuję cały czas przy kurach, coś się dzieje, dlatego takie wyniki robię, ciągle się badam. Przeszłem takie ciężkie choroby jak raka prostaty, przeszłem boreliozę, teraz znowu tą boreliozę mam potwierdzona. Co chcę powiedzieć jeszcze tutaj? Akurat z całym szacunkiem do naszej Ewy Gizy w Wadowicach, robię się u niej badania od dziesięciu lat. Byłem u niej na perfekcyjne badania na początku grudnia. Jest, pokazało wszystko. Pokazało, czy mam wiciowce, czy mam chlamydię, że mam boreliozę w ciężkim stanie. Wszystko to pokazało, ale nie pokazało, że mam wrzodów. Żeby to potwierdzić, poszedłem do pani Sobutowej, do tych, pani doktor w starszym wieku, jest to poważna osoba, ma ogromne doświadczenie, homeopatią zajmuje się. Również urządzenia, które kosztują dwieście tysięcy, to są bardzo drogie kwanteki, to nie są za trzy tysiące. Również nie wykazały, że mam w tym stanie wrzody, gdzie jeszcze tydzień nie, nie byłoby mnie, nie mógłbym nadawać, bo mam taki cały przewód górny, cały przewód pokryty jest wrzodami. Także z całym szacunkiem do tych kwanteków, do tych urządzeń, one nie pokazały, że mam chorobą wrzodową. Walczyłem z boreliozą, popełniłem wiele błędów i też się do tego trzeba uczciwie przyznać. Typu, tak,
Tak, piłem soki na umór, na umór można tak powiedzieć brzydko, dlatego że wstałem, wypiłem soku pół litra, wiadomo jakiego, bo to no, piłem przez dziesięć miesięcy sok z selera, nie będę tutaj kłamał, nikogo oszukiwał.
tak, tak, tak,
Potem piłem koło południa sok następny i ta, za dużo tego po prostu było i enzymy wypaliły mi po prostu drogę, całą, cały układ pokarmowy i stąd mam te problemy w tej chwili.
tak, wypalają, także, no, tak, dokładnie jak ja, no. I stąd teraz te badania robimy, ty masz, ty masz te same badania.
Tak, i dlatego te badania, bo, bo wydawało mi się, że wszystko jest ok, no, jednak mimo wszystko schudłem z ponad stu kilogramów do wagi siedemdziesięciu dwóch kilogramów i to jedzenie właśnie na surowo bardzo mi pomogło, no ale niestety e, gdzieś musi być umiar tego i trzeba się niestety badać, bo jak się nie będziemy badać, to potem nie będziemy wiedzieć, że, że doprowadziliśmy organizm do takiej sytuacji, jak u mnie w tej chwili jest.
Tak, Tak, tak. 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 No bo nie będzie, po to dzisiaj nie żyjemy. Tak. No nie, nie ma już średniowiecza i się nie ma co się bać fobii. Pokażemy specjalnie to, jak ten zabieg przebiega króciutko. Cały film masz nakręcony. Od początku do końca, jak jest zabieg, wstaje po zabiegu i rozmawia.
Cały nakręcony mamy.
Nie pluje śliną, nie wyciąga namioty. Co jeszcze się chcę przyznać, uczciwie, nie? Pokazuję, co ja zrobię. No wielu ludzi jest suplementy. Ja mając chor chorobę wrzodową, to nie powstało w grudniu. To powsta pracowałem na to od, od, od wiosny, od lata. Cały czas jadłem surowe, a więc jadłem codziennie dwa trzy kilogramy czereśni, jak był sezon. Jadłem ogromne ilości truskawek. Nigdy nie jem surowego w zimie. Zawsze zahamuję. Mam, jestem taki naturopata, który temperatura, pogoda zawsze na wiosnę występuje choroba wrzodowa i zawsze w jesieni. Chciałem przyspieszyć, źle się czułem, samopoczucie, chciałem dostać kopa, a więc pokażę suplementy, jak działają. Popatrzcie, tutaj miałem witaminę, każdy na to to jest witamina B, to jest, to już to akurat nie, bo to jest osobno.
To jest nie.
To jest, miałem witaminę D trzy i K dwa, kolagen, yy, likopen, miałem beta-karoten. Wszystkie te witaminy, to jest firma Podkowa. Yy, ja nic nie, zasugerowałem się firma Podkowa, bo jak koń yy, umrze, czy zdechnie, czy padnie, to przyjeżdżają służby weterynaryjne, sprawdzają, dlaczego koń padł, co mu było podane. A jak my umrzemy, to najwyżej jego żona zapatrzy nad grobem, czy tutaj do swej baby powiedzą jednego szoła mniej i nikt nie, nie zainterweniuje. No tak jak nasz szanowny świętej pamięci Adolf Kudliński, spotkamy się na grobie i wrzucimy trochę gliny i nikt nie będzie badał, czy on jadł suplementy, co on, dlaczego jest przyczyną, czy mu wrzody pękły, dlaczego miał zawał. No ja tak jadł, jego problem. Wziąłem te suplementy, są dla koni, Podkowa. Zaznaczam, witamina D trzy jest pięćdziesiąt tysięcy jednostek. Jadłem to przez cały miesiąc. Jeśli bym jadł tą tabletkę jedną na tydzień, pięćdziesiąt tysięcy, nic by się nie stało. Jadłem codziennie, rano i wieczór po garści tych tabletek.
Czyli przesadziłeś po prostu.
Podkowa. Przesadziłem, tak dokładnie, przesadziłem. Nerki oczywiście poszły od razu, wyniki, poszedł białkomocz, również mam badania pokazane, jak nerki się zareagowały na taką ilość dużą suplementów. Suplementy zabijają. Ja się, ja się gotuję, ja suplementuję się raz w roku, w listopadzie, ty też, B, B, D trzy, D trzy bierzemy, nie ma słońca, nie ma nic.
Tak, biorę witaminę C. Tu jest ciemno cały dzień, to by...
Ta, to bierzemy czasami, żeby się wspomóc, żeby mieć takiego kopa.
<laughs>
Ja y, jestem wegetarianem i mam na poziomie siedemdziesiąt, jak teraz badałem witaminę D trzy. Y, B, B, B dwanaście też na odpowiednim poziomie, górna granica. Jest to wszystko na papierach udokumentowane, gdzie ktoś chciał, to mówi, no coś ściemniasz tą homocysteiną. Tak jest, tak ją mam, nie ściemam, nie jest to powodem tutaj coś pokazywać fałszywego. Również kolejną rzecz, którą chcę pokazać. Następny błąd. Mój kolega, mój kolega Andrzej, nie będę mówił nazwiska, znany jest tutaj, powiedział, metoda, metoda ze Stanów Zjednoczonych. Mam również tabletki ze Stanów Zjednoczonych, dostałem od Aleksandry, tak zwane Breckenstones, usuwające kamienie, brałem je trzy miesiące, specjalne enzymy natrzustkowe. Mam kamień w wątrobie, mam go pięć lat. Byłem na Filipinach, znam, wiem, którzy ludzie usuwali całe garście, w nocniku wyławiali te kamienie. Ja ten kamień mam w dziąku spowodowany, wiadomo, również błędami. Wiadomo, że miałem głodówki, głodówka każda po czterdzieści dwa dni na wodzie, nie, nie ma tłuszczu, żółci tak widziela, tworzył się kamień, powstał ten kamień.
Wiadomo, że coś za coś. Uratowałem się z boleriozy, oczyściłem z toksyn, powstały nowe komórki, postawiłem, stanąłem na nogi. Tylko teraz polecili mi fizyki kwantowej ze Stanów Zjednoczonych. Andrzej to pilotował. Powiedział mi, że ten kamień dają mi trzy dni, mam tylko jeść codziennie co piętnaście minut jedno jabłko, a więc codziennie wychodziło czterdzieści jabłek. I pić do tego galon wody destylowanej. A więc przygotowałem się, ja zrobiłem siedem dni takie oczyszczanie, a więc jadłem, wyobraźcie sobie, tyle jabłek. Nie byłem w stanie zjeść więcej, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Wieczorem już mówię Agacie, nie mogę, bo jak widzę jabłko, to zwymiotuję. Także tyle potrafiłem zjeść jabłek, oni kazali robić trzy dni. Miały być, miało być gwarancje, dawali na papierze, że, że jeszcze nie zdarzyło się im w historii, żeby po tych jabłkach nie zszedł ten kamień, że nie zniknął, on się ma rozpuścić. E, oczywiście nie pije się soków z jabłka, bo za szybko przeleciał, ma się jeść całe jabłka. Także takie jabłka pokazuję, mieliśmy moje organiczne, fajne, nie, nie opryskiwane, specjalny gatunek miał być to czerwone jabłka, twarde miały strzelać w zębach i takie jabłka miałem. Jadłem te jabłka siedem dni. Piłem te, za każdym razem jabłkiem szklankę wody, tak żeby nie przekroczyć jednego galona. A więc piłem trzy i siedem litra wody w ciągu dnia destylowanej. Oczywiście zrobiłem to siedem dni, po tych jabłkach już wieczorem szłem prze, przed spaniem również to jabłko. Nic więcej, tylko jabłka i woda destylowana. Po oczywiście siedmiu dniach poszedłem natychmiast do badania do żywca, sprawdzić, czy ten kamień zniknął. Oczywiście kamień miał dwa, dwadzieścia milimetrów, minimalnie kamień się zmniejszył do, teraz robiłem tutaj właśnie u Majewskiego wczoraj, kamień ma siedemnaście milimetrów. Robiłem już co miesiąc robię badanie tego kamienia, czy on znika. I ten kamień nadal jest w woreczku i nadal ma siedemnaście milimetrów. Myślę, że no nie jestem w stanie nawet zjeść tyle jabłek, żeby usunąć ten kamień cały, ile by trwało latami. Znam na ten kamień metodę Moritza, znam Tombaka, znam metodę Zięby, znam wszystkie te metody. Na te wszystkie kamienie już piłem wiele rzeczy i wiele środków. I ten kamień jest, ja go mam po prostu, kamień jest mineralny, twardy jak skała i on zostaje. Także to też wpłynęło na to, że teraz mam akurat chorobę wrzodową. Także no, to chcemy pokazać, że chcemy przekazać wiedzę, kto będzie chciał, to skorzysta z tej naszej wiedzy.
Tak.
I może się komuś przyda, może uratujemy komuś życie. Tak jak mogę Jankowi powiedzieć z całą pewnością, tak uważa na siebie, jedz zdrowo, je pije soki i dostał choroby wrzodowej, ma tam cały przewód pokryty.
Tak. Cały przewód, dokładnie, i żołądek też.
Tak.
I...
I żołądek też, tu nie ma kłamstwa. I dlatego pokazuję, żaden urządzenie, te kwanteki są modne, nie pokazały, że mam choroby wrzodowej. Mówiłem, już rozmawiałem z Izą, rozmawiałem z panią doktor Sobutową. Majewski również powiedział, te urządzenia są fajne, super, pokazują, że mamy wiciowce, mają pasożyty, mamy przywry, ale nie pokazały mojego stanu autentycznego przewodu, gdzie pękły wrzody, opowiadałem Kudliński, jak się przewrócił, trzy dni nieprzytomny leżał w domu. Nie Kudliński, tylko mój kolega Janusz, który wydał książkę. Także chcemy się pochwalić tym. Ro, nie, nie jest naszym celem tutaj nikogo atakowania, hejtowania czy zaprzeczania. W naszym przypadku chorego żołądka, dlatego z całą pewnością mogę powiedzieć, że enzymy i surowe nas zabija, bo mamy właśnie taki stan chorobowy żołądka. I uczymy się na tych błędach. Może ktoś te błędy wykorzysta. Tak jak my jemy, coś my...
Tak, no może tak samo jest chory jak my i, i...
Tak, coś żeśmy przesadzili, to nie ma problemu. My tutaj nikogo nie atakujemy. Uważamy, że jesteśmy obydwaj na surowym. Jem od czterdziestu lat, jem surowe, całe życie. Od trzynastego roku życia nie jem mięsa. Także I to, co robimy, to propagujemy również takie samo jedzenie, jak to robi Mariusz na surowo. Także wielu ludzi mówi: Grzegorz, yy, obraziłeś mnie, powiedz to Mariuszowi, piszą tam w komentarzach, że, że surowe yy, tak działa. Tak działa na jednego człowieka. Są ludzie, którym to surowe nie będzie służyć. Jest to oczyszczenie z toksyn i również zacznę, wyleczę się i od maja, kwietnia już zacznę pić soki, mam własne selery, sadzimy to na, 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 na działce. Zapraszamy do ogrodu, pokażemy, jak my żyjemy, jak się, jak, jak, jak kontuujemy. Na filmiku pokażemy w następnym filmie, jak to badanie przebiegało. Zobaczycie nasze zdjęcia, jak było podłączenie i co doktor, oczywiście lekarz, który się zajmuje tym trzydzieści sześć lat, ma ogromne doświadczenie. Nie chcę, żebym podawał jego telefon, bo pytałem telefon na stronie, bo mu będą dzwonić od rana do wieczora. On nie przyjmuje pacjentów sto na dzień, nie czeka się u niego dwa lata, po prostu przyjmuje jednego pacjenta czy dwóch, zajmuje się nimi tak, nim się zajął, cztery godziny poświęcił człowiekowi, porozmawiał, doradził mu, jak ma korzystać z tego, z tych, z tych wszystkich diet, jakie teraz korzystamy i robimy.
Tak.
Teraz leczymy się obydwa, ja poprawę mam niesamowitą, jestem po tygodniu brania super leków, jem tylko i wyłącznie zupy gotowane, wspomagam się dodatkowo ryżem, też będę wprowadzał powolutku olej, wszystko, nawet nie jedliśmy żadnego oleju, nawet siemię jedliśmy odtłuszczone, jadłem i babkę lancetowatą, wszystkie te zioła. Ludzie mówią na wrzody Grzegorz, Szostakowskiego piłem, piłem sok z kapusty, który polecił doktor. W tym stanie ostrym nie pomogły te rzeczy i po prostu trzeba radykalnie wyleczyć to, raz wysuszyć te wrzody, żeby nie chodzić stanem zapalnym, bo jakbyśmy nie uważali na siebie, ty byś to miał cały czas, troszeczkę to zagoi się, wysuszy i znowu sprowokujesz to.
No bo przyjdzie lato i będzie wszystko ok, się wydawało, że jest, a...
Tak, tak. I znowu po prostu najemy się surowizny i, i, i znowu będzie to, i znowu będzie wracało ta choroba. Także możliwe, że komuś służy, my gratulujemy tym ludziom, którzy mogą być na surowym, czują się wspaniale, oby tak dalej. My niestety pokazujemy, jak się dzieje i co się dzieje. Dlatego zawsze mówię, że moja dieta i moje życie jest bliższe temu, co robi Mariusz, niż nasz kochany Jurek Zięba, czy nasza dieta keto, której ja nie stosuję, nie jem i umarłbym na trzech szklankach smalcu. Ale mówi tak, jak Zebi mówi w ogrodzie, że powinniśmy się spotykać, rozmawiać, na, e, dyskutować na zasadzie argumentów. Każdy ma jakieś argumenty. Jak ja kogoś przekonam, coś mu podpowiem, to nie jest atak na tego człowieka, bo my go tylko wyciągamy z, z jakiejś niewiedzy, której on jest, co może mu służyć lub nie służyć. Jeśli ktoś jest, przychodzę na spotkania do optymalnych, jeżdżę do Ustronia, do tej naszej pani tam Urszuli, jeżdżę na spotkania, rozmawiam z nimi i wcale ich nie atakuję. Nie przeszkadza mi, że ktoś jest optymalny, czy ktoś sobie pije smalec, jeśli mu to służy, dlaczego nie? Ja jestem od dziecka wegetarianem i nie ma takiej możliwości, żebym się skusił zjeść mięso, bo już mam w mojej głowie zakodowane warzywa, owoce. Jeszcze raz zaznaczam, film robimy tylko i wyłącznie po to, żeby poszerzać wiedzę, żeby dyskutować w otwartym gronie. Tak jak powiedział Zibi, ma być to na zasadzie przyjeżdżacie do ogrodu wszyscy za darmo, każdy ma swoje argumenty, przedstawia te argumenty, albo je obroni, albo ich nie obroni. Jeśli ma rację, to prawda wyjdzie i tak zawsze na końcu. No nie można ukrywać, nie możemy teraz powiedzieć, że jesteśmy super, się czujemy zdrowi, jak, jak krew się z nas leje.
Tak. No nie można kłamać.
No nie można kłamać, no o to chodzi. Rozmawiamy, dyskutujemy otwarcie. Wiele rzeczy robi wielu ludzi dobrych, Yy, jemy też maszyny, będę wracał do oleju wyciskanych i tu nie ma żadnego ataku, tylko trzeba śmiało powiedzieć. I kolejny film, yy, będzie odcinek, jutro pokażemy z Jankiem, pokażemy te badania, co mu zalecił i jego wyniki. Pozdrawiamy wszystkich Was, oglądajcie, tak jak ja mówię, nie musisz dawać palucha, nie musisz dawać serducha, nigdy nie sponsoruje mnie żaden YouTube, żaden Facebook. Robię to i szkole i rozmawiam tylko, żeby pomóc, przekazać wiedzę i żeby każdy miał jeszcze większe doświadczenia i nie doszedł do takiego stanu, jak my mamy. Mówią, no Grzegorz, jest super, taki guru od roślin, od surowego jedzenia, jest wszystko G M O, on lata z czujnikiem, pokazuje, a wyrzuca, wyrzuca awokado cztery, które przesadził azotyny, a jest w takim ciężkim stanie, że praktycznie mógłby nie, do wiosny uratowałem go, bo na wiosnę ma mi postawić halę dla, dla, dla siana, także muszę człowieka ratować. Musimy się razem ratować, mamy podobne żołądki i takich ludzi jest wiele, bo piszą na internecie.
Tak, w sumie piszą ludzie i zadają pytania i co robić dalej?
Zadają pytania, tu nie chodzi o to, tak, tu nie chodzi o to, żeby kogoś ohejtować, obrażać, czy, czy mówić, że coś jest złe, tamto dobre.
<laughs>
Wszyscy ci ludzie robią, każdy robi swoją dietę. Ci wszyscy na optymalnie jedzą tłusto, jedzą keto. Niech sobie jedzą, mi to nie przeszkadza w ogóle. Siedzę z nimi przy stole i na Filipinach siedziałem przy stole i również mi nie przeszkadza takie ich zachowanie. Także kolejny odcinek będzie, to jest już nasz drugi odcinek. Oglądajcie trzeci odcinek, pokażemy następne problemy, jakie wynikają z, właśnie z takiego jedzenia i z popełnionych błędów. I na tych błędach się wspólnie uczymy. Także yy, zapraszamy do nas na ogród na wiosnę. Teraz w promocji, kto zakupi nasz towar, yy, to dostaje za, za sto złotych takie prezenty. Taka wielkość cebulek. Zdrowie bez leków, a napisałem artykuł o tym. Można poczytać, jakie cebulki, jakie lecznicze właściwości ma szafirek, yy, jakie właściwości ma yy, narcyz. W domu, kupując nawet za dwadzieścia butelkę octu, dostajesz w prezencie taką ilość cebulek sto złotych o wartości sto złotych. Każdy, kto zamówi, do wyczerpania zapasu. Po to, żebyście na okres walentynek posadzili swoje ukochane, żeby mieć pasję, żeby spełniać swoje marzenia, nie siedzieć tylko na, siedzieć w domu na tej koronie yy, i nie denerwować się. Także yy, chcemy zaprosić Was teraz na taką promocję zimową, zima w pełni, w pełni w mrozie. Wczoraj było dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć stopni w nocy, mrozu. Dzisiaj już spada, mamy tutaj piękną scenerię białą. Pokażemy teraz, jak Janek jutro na filmie pokażemy, jak się kąpie, jak morsuje w śniegu razem z żoną, mimo z takimi wrzodami i mimo, że jest wegetarianem i mimo, że jest cały czas na surowym i na sokach.
Tak.
Także teraz zmieni tą dietę, przechodzi na gotowane, na gotowane.
Tak, muszę na gotowane przejść, bo lekarz, lekarz mi na razie zabronił jeść y, surowe.
Tak, tak. Powiemy, co lekarz powiedział o tym, co sądzi i w marcu pokażemy te wyniki. Robimy to po to, żebyście się mogli nauczyć od nas, podpatrzyć i również jeśli tak macie, was wzdyma, was pęczy, surowe, wielu ludzi odchodzi, bo nie może, bo są ludzie, którzy nie mogą. Zależy, jaki jesteś typ. Według chińskiej medycyny, czy jesteś flegma, czy jesteś żółć, czy jesteś wiatr pędzący, który może wypić starego oleju silnika przerobionego, nic mu nie ma.
Tak.
To jest wszystko zawartość kwasu. Nawet ludzie, my tak jak my z żołądkiem mamy teraz małą zawartość kwasu, a więc będziemy, wystąpi mała anemia, bo nie wchłania się żelazo. Wtedy to żelazo nie może organizm asymilować, jeśli spada poniżej P H pięć, występuje bardzo silna anemia. Pierwsze to się bada zakwasenie żołądka. Także ten żołądek jest podstawą, gdzie ta pepsyna obrabia wstępnie to białko. Jeśli ono idzie w dobrej formie, jest to odpowiednio strawione, rozszczepione do poziomu przyswajalnego, Przechodzi do jelita cienkiego, a tak duże molekuły białkowe dostają się do jelita cienkiego, limfocyty te od, od, odczytują to białko jako wroga i mamy właśnie szereg takich zdarć, wzdęć, zaparć i różnych alergii i tak dalej. Tak, taki właśnie antagonizm powoduje, jeśli nie ma wstępnego trawienia w tym, w tym żołądku. A więc to jest podstawa. Chory żołądek, to nie prowadzisz firmy, jesteś załamany, jesteś wzdęty, ciągle ci czegoś brakuje i, no, i rano wyciągasz rękami nogi z łóżka, bo nie możesz stać. Tak jest czy nie?
Tak, no tak, bo, bo człowiek jest...
Dokładnie, tak teraz mieliśmy i teraz to pokazujemy. Pozdrawiamy wszystkich i zapraszamy, oglądajcie nasze filmiki, jeśli możemy czymś wam się przydać, służyć i dziękujemy za uwagę.
Tak.
I dzięki za fajne opisy, i dzięki za fajne słowa, i dziękuję za życzenia, bo dzisiaj właśnie mamy piękne urodziny.
Wszystkiego najlepszego, Grzechu.
I dzięki, dzięki. I cieszę się, że uratowałem mojego kolegę przed śmiercią. I żona również ma nadżerki.
Dziękuję.
Żona ma nadżerki.
Tak, żona też ma, też na surowo.
Żona również ma nadżerki.
Też na surowo.
Również jest na surowo i dostała nadżerki. A więc tu jest tędy droga, że wyciągamy wnioski, argumenty i rozmawiamy. I nie, nie, nie kłócimy się i nie jest tu nic na siłę, chcemy udowodnić, czy kogoś obalić jego teorię. Pozdrawiam, dziękuję.